Stary, przeraża mnie ta meta youtuberska teraz. Człowieku, teraz ten montaż filmu musi być tak dynamiczny, stary, żeby dzieciaki siedziały i tak. Wybuch, kurwa, pff, dopamina. Pff,
Halo, halo, witajcie w nowym odcinku z nowej serii. Powiedzmy, że będzie trwała dość długo, powiedzmy tylko. Ale zapraszam was na ten odcinek, jest bardzo świetny i tak jak zapowiedziało się te intro, będzie pewnie... Nie, nie będzie. Nie będzie wybuchów, wszystkiego. Chcę po prostu, żeby Mruwa mnie nie wyrzucał z serwera. Mruwa, jak to oglądasz, nie wyrzucaj mnie z serwera. Ale myślę, że będzie bardziej dynamiczny i wszystko inne ten filmik od całej reszty, więc miłego oglądania. Czasami wejdą moje urywki, ale miłego oglądania. Cześć. Jak najbardziej.
Tak. Dobra, Domiemu, AW.
W ogóle Michałek gra na tym serwerze?
On gra tylko, że chyba jutro będzie miał nowy internet czy coś takiego i po prostu jutro dopiero będzie.
Czyli to odpalone? A, bo jutro nowy toolbox wchodzi.
Że co jutro?
Nie, jutro już będzie toolbox na YouTubie, znaczy.
A. I będzie właśnie, bo teraz na jakby telefonie gra, ale nie umie.
No, ale wiadomo dlaczego. Na kompie nie umiem pobrać.
Nie! O! Ale triki. I będzie cały zestaw.
W ogóle kto ma jajo smoka? Domi czy kto?
Co?
Kto ma jajo smoka?
Nikt, przecież jeszcze smok nie jest ten zabity.
Nikt chyba jeszcze.
Co? No kurde, czemu się dopiero teraz dowiaduję? No nie no, ale scam!
<laughs> Znaczy nie, no Domi ma.
Ja myślałam, że
No bo my już zabiliśmy smoka.
Nie no, witujesz.
No ma 3 litry.
No jak ja już normalnie 10 elit mamy.
Nie no, witujesz. No, no. To ciekawe, czemu nie było widać wczoraj na live. Aha!
No bo ukrywamy to, żeby ktoś wszedł i
Było tam. A że?
No, no, na pewno.
żeby ktoś sobie zabił smoka, bo my go rozrespiliśmy na nowo.
No, jeśli znowu pojawi jajko.
Ale no na Bedrocku i tak zawsze się pojawiał jajko przecież.
Tak.
Nie, nie, już się nie pojawia. Od ostatniej wersji się nie pojawia.
Jak to nie?
No nie, no zobacz sobie, wejdź szybko na singla, zabij smoka.
A, ale dupa.
Jezu, ja myślałam, że smok już pokonany 3 dni temu. Nie no dobra, to wiadomo, co dzisiaj robię.
No miał być 3 dni temu pokonany, ale...
W ogóle, jak go się przyzywa i tak dalej. I co z
Przez
No muszę...
niego jest?
Shulkera.
Co?
Shrieker. Jest taki specjalny taki ten blok.
To jest takie jakby, taka tuba jakby. O Jezu, lagi! O, lag był. Albo mojego neta.
Nie, bo ścinam bambusy, trochę ich jest dużo.
<laughs> Wszystko wiadome. Aternos nie wyrabia. No czuję, zginę zaraz.
Lagi, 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 robię lagi.
<laughs> Grarzyn, żeby się nie wywalił.
Co jest?
Nie wiem.
Ej, ale sam. Ej.
Ej, jest trudny?
Wywaliło mi live'a i w dodatku tego.
Chyba jest.
Dostałem przez to laga i prawie mnie zombie zabił.
Ej,
Dziękujemy za oglądanie. Obejrz powtórkę.
to te bambusy na serio dobrze zrobiły.
Kurde.
Grarzyn budujący lag maszynę z bambusa.
Wiem jak wywalić live'a mrówie. O tak.
Ja bym chciał pod koniec edycji zrobić wielką lag maszynę.
Dobra, to jest plan na ten, dobra, alt G. Później postanowiliśmy z Reksiem, że pójdziemy znowu do mrówy. Mieliśmy kilka tam przerw od tego iścia, ale no znowu się skończyło tak samo jak wcześniej. Nie było tego to nagrane, ale wyglądało mniej więcej tak jak to, co za chwilę zobaczycie. Dajemy ten klip i będziemy się śmiać z Sewele.
Wiecznie.
<laughs> Dzięki Sewele, że robisz mi content ogółem.
S?
W
Nie ma za co.
Thank guys for free content.
ogóle wracam do bazy, bo nie ma.
Ja chyba idę montować ten film.
O.
Bo nic naprawdę.
Ej, daj ten.
A gdzie montujesz?
Daj moment, jak ci zabijam na live'ie twoim.
No ja właśnie, skąd wiedziałem, że ja go chcę dodać?
Ja dałem.
Co to jest za brzydoctwo? A, to jest ten McDonald's, <laughs> dobra.
No właśnie nie wiedziałem, ja się pytam, czy dodasz.
No jak możesz obrażać mojego McDonalda?
<laughs>
Grasz, no, wejdź do Maka, chodź do Maka.
Sawele, a gdzie ty montujesz? W jakim programie?
O, ja mogę pójść.
InShot, InShot. InShot Pro.
Nie kojarzę.
No fajny, dobry jest.
Bo to jest na telefon jakby tak.
No tak, no to jest.
Aha.
A w ogóle powiedzieć ci, Sawele, pewną rzecz?
Ale zajebisty.
Bo wtedy jak chciałem, żebyś wszedł do tamtego domku, nie?
No.
Żebyś pokazał, to ja specjalnie wcześniej zabrałem tam wodę, bo chciałem, żeby po prostu oni tam zginęli sobie. Tak patrzę, że skoro jesteś obok, to czemu by ciebie nie ten od razu nie strollować.
<laughs>
Ej, czemu ten zombie i ten szkielet są w żelaznej zbroi? Chyba ktoś zginął i podnieśli ten.
O! Fajnie, że nie dostałem hita od upadku.
Łatwo. O.
A, dobra.
Akurat mam zniszczoną zbroję.
Dobrze, że Mruwa mówi widzom, że teraz będą grali w Minecrafta. Weź, a dobra,
Nie wiedziałem.
O, nie wiedziałem.
o idę.
Nie wiedziałem, że mruwa ma swój content.
A pewnie mrowisko jest.
O idę.
Ja lecę. Zobacz.
Mruwa, chcesz salami?
<laughs> Oj.
O, patrz, McDonald's jest tam.
Jak ty nazwałeś świni? Chłop nazywa mięso od świni salami.
No nie, osła miałem tam obok. Zabiłem osła.
No. <laughs> Salami z
<laughs>
O, free bloki.
osła.
No bo salami się... O, drugie salami.
Nie ma tego.
C'est la vie.
Chodź, bo mruwa ucieka.
Jedini.
Weź go tam popchnij.
Poszukacie w jego domu.
Niestety w tych klipach był kopnięty dźwięk, więc sorry za to, ale nie chce mi się tego dopasowywać, więc trochę jest kopnięty. Ale podobać się będzie. Kurde.
Kurde.
<laughs>
Ja mówię na poważnie, że jak spotkam tego chłopa,
A.
no. Ja to po prostu powiem, że był na naszym tym, na naszym posesji, robił nam jakiś ten, dziwne akcje, no i ten. I miał hunta po prostu.
No i ma...
Lat 10.
No nie, nawet nie mogę mu pozbierać mięsa, bez sensu.
Rzucę mu rybkę na a nie, nie mogę rzucać.
Ale po tych zabawach był czas na Ancient City i było dość zabawnie z Tomkiem tam być po prostu. Zobaczcie.
O, ale zombie skoczył. Co jest?
Jumper. Kurde. Brałeś stąd itemy z tych skrzynek tutaj pod tym?
Tak, brałem.
Aha, to...
Ale możesz obczaić jeszcze.
No, mogę zobaczyć, jak to wygląda. Okej.
A, pusto.
A byłeś w tych, Jak to się nazywa? Byłeś w mechanizmach?
Nie, nie byłem, właśnie nie wiem, gdzie to jest.
Tam jest. Chyba tutaj, ale widziałem na pewno...
Warden.
<laughs> Okej, dobra. Nie. <laughs> Uciekaj, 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 uciekaj.
Tam skrzynia była, tam skrzynia była.
No wiem. A ja nie spojrzałem, że tam Warden jest.
Dobra, tam nie byliśmy chyba.
Dobra. <laughs> No i możemy się wracać.
Dobra, nie, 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 nie. Teraz na kucaku koniecznie musimy robić. Tamtego sensora trzeba zniszczyć. To tutaj, co jest. Dobra.
Dobrze, że przekładanie itemów nie wydaje dźwięku, bo tak realnie to by wydawało.
Mhm.
Po wełnie można normalnie. Jakby.
Dobra, bierzemy tą skrzynkę. Warden tam nadal siedzi, nie? On jest zakopany tylko. Więc trzeba szybko tą skrzynkę brać.
Aha.
Poczekaj, ja...
A nie zniszczyć teleporter. Teleporter zniszczyć. I się nie zrespi.
Nie, on...
Ej, ktoś tu jest!
A.
Ktoś tu jest, ktoś tu jest. Tu. Szybko kucnął. Tu, tu, tu.
Tam?
Dzianik. Tak, tak, tak.
Dobra, kij. Trzeba to zniszczyć.
<gasps> Czekaj, czekaj, bo tu jest, czekaj, nie, jeszcze jest, tu są dwa, musimy jednocześnie ten, ten i ten.
No.
O k***a!
<laughs> No to...
Szybko niż.
Dobra, nie. Wychodzimy, wychodzimy, wychodź, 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 wychodź.
Aj, kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę.
Wychodź, wychodź. Mam najważniejszą książkę z tamtej skrzynki. Mam najważniejszą książkę.
O kurwa! Tamten chłop tam siedzi! <laughs> Tamten chłop tam jest!
Właśnie myślałem, że w tamtej skrzynce będzie te powolne skradanie. To mam powolne skradanie dla ciebie i dla mnie. Będziemy szybko się skradać.
Było w tej skrzynce? Byłeś w tej skrzynce?
No było w tej skrzynce, ja właśnie tak zobaczyłem, że zobaczyłem, że uruchomiłeś nie i takie, dobra, kij bier, ten, otwieram szybko i biegniemy, dobra, wracamy się.
Dobrze.
Ale to dziwne by było, gdyby się wracać, skoro tam jeszcze była jedna ostatnia skrzynka. No, dowiecie się, jak obejrzycie.
Jak będziemy w tamtej części miasta, to ten, to po prostu idziemy na kucaku teraz.
Otworzyć czas. Dobra, tutaj już kucak.
O, dobra, to jest ta część. No, bo jest te logo.
I szukamy skrzynki, opróżniamy skrzynkę i ten. Jeden, o, na przykład jeden z nas opróżnia tylko skrzynkę, a drugi na przykład kopie drogę ucieczki na przykład, jeśli to będzie tutaj gdzieś zabudowane, nie?
I uciekamy. Czekaj, czekaj, bo muszę podskoczyć. Dobra, nie podskoczyłem na szczęście.
Podskok nie ten. Jeśli będą tutaj pojedyncze skalk sensory, to je niszczyć, nie? Od razu, bo to jest najgorsze gówno.
Bo tam były dwa obok siebie, rozumiesz to?
No właśnie, widziałem.
Jeden mógł aktywować drugiego. No, bo ja miałem plan, żebyśmy w tym samym czasie rozwalili te dwa, ale przez przypadek nadepłem.
No właśnie.
To był totalny mysling, totalnie tego nie zauważyłem. Dobra, to nie.
Ja muszę teraz trzymać shifta, nie? Bo jakby... Tego.
A ja wiem.
Nic nie niszczymy, nie? Nic nie nadepnij właśnie.
Tutaj uważaj. Tak, tutaj uważaj.
Nie nadepnij, szukamy tutaj kolejnej skrzynki.
Ej, bo tu nie ma, możemy zniszczyć ten po prawej, bo tu są dwie skrzynki.
Tutaj jest skrzynka, tutaj jest skrzynka.
Tak, mogę, czekaj, zobaczmy, czy tutaj w pobliżu nie ma za tym na przykład.
Nie, to już nie respi, to już nie respi. To jak zostało aktywowane, to już nie respi. Tylko ten... Nie, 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 nie rób akcji, nie rób akcji.
Dobra, wolę zniszczyć. Dobra, okej.
Skrzynka i uciekamy tam. Ta?
Dobra, ta?
No.
No.
Dobra.
O!
Dobra, kompletnie bezsensownie.
Infinity dwójka. Kuźwa.
Uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy.
Ja uciekam w tą inną stronę.
Uciekamy. Uciekam za tobą, jakby w sensie, nie? Idziemy, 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 idziemy. Dobra, już nie ma, tam nie ma już po nic.
A dobra.
Nie ma tam nic.
Słyszałem go.
Nie powinien w ogóle nadążyć za nami, dobra.
Okej.
Dobra, już idziemy raczej z powrotem, bo jakby nie ma tam nic w ogóle ciekawego.
Ta, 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 ta.
Gdzie ty idziesz? No dobra.
Expa sobie wziąłem.
Chodź do naszej dziury i kopiemy. Nie, bo miałem pomysł, żeby zrobić szybko kowadło i żeby ten, ale jak ja nie mam fortuny, to raczej średnio. A ty masz przecież żelazo, dobra, kij. O, dzień dobry.
Nie mam żelaza, ty wziąłeś te moje żelazo.
Znaczy, no, w sensie ja mam żelazo, nie? Ale dobra, już tam.
Ta, ta, ta.
Już i tak zobaczyliśmy kolejną skrzynkę, a tam jest gówno. Dobra, i tak wyglądała moja przygoda na serwerze Mrówy jednego dnia. Bo to tak, to wszystko się działo w jednym dniu. I no, dzięki Tomkowi, że byłeś, Reksiowi, Sewele, tam był jeszcze Świrek. Dzięki, że byliście. Tam tutaj gdzieś macie po lewe, prawe Domiego kanał, Tomka kanał, żeby trochę im ten, może u mnie coś się poruszy też. No i dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. A i jeszcze Luke, tak, skopiowałem od ciebie muzykę. Cześć, cześć.